Raz, dwa, trzy, wszystko gra. Witam serdecznie. Konkurs Biblioteka Króla Myśli wchodzi teraz w drugi etap. 20 marca 2021 roku ogłosiłem ten konkurs, namawiając Was do tego, abyście zrobili sobie na tle pobliskiej Waszej biblioteki zdjęcie takiego małego selfika. Dałem Wam czas do wczoraj, do 10 kwietnia 2021 roku i do wczoraj wpłynęło do mnie, do konkursu wpłynęły 4 zdjęcia, 4 uczestników tego konkursu. Ja powiem szczerze, że bardzo się z tego powodu cieszę, bo przy tak małej jeszcze popularności moich książek i mnie jako pisarza, 4 osoby zgłosiły się do konkursu. Ten konkurs moim zdaniem jest bardzo fajnie wymyślony. Tu chwalę troszkę siebie, ale jego, że tak powiem, idea, konstrukcja chyba warta jest tego, żeby kontynuować go dalej. Wobec tego na jesień zrobimy drugą edycję konkursu Biblioteka Króla Myśli i mam nadzieję, że już wtedy będzie więcej uczestników, więcej chętnych do tego, żeby powalczyć o główną nagrodę. A teraz rozstrzygniemy tą pierwszą edycję konkursu Biblioteka Króla Myśli. Nagroda, przypomnę tylko, że tylko muszę delikatnie, żeby mi się to nie pospadało tam wszystko. Nagrodą są moje książki. Pierwszy tom Króla Myśli i za chwilę pokażę jeszcze drugi tom, bo oba tomy są nagrodą w tym konkursie. Drugi tom, oba grube, dobre, grube cegłówki. Gruba opowieść, to dobra rzecz, bo przynajmniej można dłuższy czas sobie tak poczytać i potowarzyszyć bohaterom, potowarzyszyć pisarzowi i jego myślom, pośledzić jego myśli, jego pomysły i ten jego wymyślony świat zobaczyć, poznać dokładnie. Pierwszy i drugi tom powieści Król Myśli z dedykacją i moim autografem. Do wygrania są w pierwszej edycji konkursu Biblioteka Króla Myśli. W drugiej edycji na pewno będą też te same nagrody, ale myślę, że może coś tam jeszcze wymyślimy, może coś jeszcze dołożymy do tych nagród, ale to muszę zobaczyć i Szczerze mówiąc, poszukać sponsorów i partnerów do tego konkursu, bo sama idea konkursu mnie się bardzo podoba. Chyba ci, którzy wzięli udział w tym konkursie, też to zauważyli i też im się to spodobało. Dobra, pokażemy 4 zdjęcia, które biorą udział w tym konkursie. Na wszystkie te zdjęcia możecie głosować. Możecie oddawać głosy, bo teraz najważniejsze, do 20 kwietnia 2021 roku najważniejsze jest głosowanie na to zdjęcie, które waszym zdaniem jest najlepsze, najciekawsze, najładniejsze, najbardziej wartościowe. Ja tym samym sprytnym ruchem uwolniłem się od odpowiedzialności w tym konkursie, odpowiedzialności związanej ze wskazywaniem zwycięzcy. To wy zdecydujecie, kto wygra w tym konkursie. Pierwsze zdjęcie to zdjęcie wykonane na tle biblioteki w Dębnie. Nadesłał je Marcel Wadziak. Widzicie je teraz? Dobra, teraz drugie zdjęcie na tle Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Bydgoszczy. Przyznacie, że obie te biblioteki mają piękne budynki, naprawdę ładnie to wygląda. Warto je pokazać w konkursie Biblioteka Króla Myśli. W drugiej edycji spróbujemy zachęcić więcej osób do wzięcia udziału w tym konkursie. Trzecie zdjęcie to Biblioteka Publiczna w Warnicach. Do zdjęcia pozują druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej w Warnicach. A gdyby ktoś nie wiedział, gdzie leżą Warnice, to powiem, że kilkanaście kilometrów ode mnie. Bardzo blisko mojej miejscowości. I czwarte zdjęcie, nadesłane tak na ostatnią chwilę, z którego też się bardzo cieszę, bo jest to czwarte zdjęcie, to jest Biblioteka Publiczna w Cedyni. Do Cedyni chyba się w tym roku spróbuję wybrać, zobaczyłem, czy mi się to uda. Autorem zdjęcia jest pani Anna Wiśniewska, a tutaj bardzo mocno przepraszam. Bardzo mocno przepraszam. A to tak jest, jak się o kimś zapomni, to potem ta osoba jest jak gdyby szczególnie wyróżniona. I tutaj chciałbym bardzo mocno wyróżnić w tym momencie panią Agnieszkę Rudak, która nadesłała zdjęcie z biblioteką w Bydgoszczy w tle. Zapomniałem, pani Agnieszko, wymienić pani imię, nazwisko, przepraszam za to bardzo, ale Tak czasami się gdzieś tam coś pokręci, pomiesza, zapomni i to tak potem głupio wygląda, ale trudno. Wszystkim gratuluję, praktycznie gratuluję, dziękuję za wzięcie udziału w tym konkursie. Jeszcze nie znamy zwycięzcę. Zwycięzcę poznamy 10, nie 10, bo wczoraj był 10, do wczoraj było przysyłanie zdjęć. 20 kwietnia poznamy zwycięzcę. Ja specjalnie wydłużyłem ten okres tak, żebyście mieli czas na to, żeby te zdjęcia zrobić, bo teraz niestety te pogody są fatalne i też pewnie też i przez to, że takie mamy kiepskie pogody, tych zdjęć jest troszkę mało, ale najprawdopodobniej na razie jest mało zdjęć, dlatego że jeszcze moja książka i ja sam jako autor powieści nie jestem bardzo mocno znany. Tą sprawę to nad tym popracujemy i to zmienimy w przyszłości. Na razie, na dzień dzisiejszy mamy to, co mamy. Mamy 4 piękne zdjęcia. Życzę wszystkim wygranej w tym konkursie. A o wygranej to ja jeszcze za 10 dni tutaj nagram specjalny film, bo myślę, że postaram się w jakiś sposób nagrodzić nawet te osoby, które brały udział w konkursie, ale nie udało im się wygrać nagrody głównej. Postaram się to zrobić, pomyślę jak to zrobić, co zrobić, żeby te osoby w jakiś sposób wynagrodzić i im podziękować za to, że się odważyły wystartować w konkursie, w takim jeszcze nieznanym, mało znanym, jeszcze niepopularnym, ale dały radę te osoby i dzięki temu ja się teraz tutaj uśmiecham, cieszę się z tego powodu, że mam taki fajny konkurs i on się udaje się go zorganizować. Najważniejsze, że będzie zwycięzca tego konkursu i to jak się rozgadam, to gadam i gadam i gadam. Jak się biorę za pisanie, to też piszę, piszę, piszę i tego wszystkiego Marka nie ma końca. Także podsumujmy to jeszcze raz do końca. Do wczoraj był termin zgłaszania zdjęć. Te 4 zdjęcia, które zaprezentowałem, zostały zgłoszone do konkursu. Teraz jeszcze macie 10 dni, ci, którzy biorą udział w konkursie, na to, żeby namówić swoich znajomych i żeby oni zagłosowali na was, na wasze zdjęcia na Facebooku. Mam nadzieję, że będzie taka dosyć zażarta, że tak powiem, konkurencja.
Na razie to się jeszcze wszystko rozkręca. Nagrodą główną, to tak już podsumowując, jest moja dwutomowa powieść fantasy Król Myśli z dedykacją i autografem autora. Termin głosowania mamy jeszcze do 20 października. 21 października ogłoszę tutaj zwycięzcę i skontaktuję się z nim, żeby ustalić, co ma być napisane w dedykacji, ale to już jest sprawa na przyszłość. Dzisiaj tego nie rozstrzygamy. Jeszcze raz bardzo dziękuję za udział w tym konkursie. Fajnie, że ten konkurs się odbywa, że są uczestnicy tego konkursu. To mnie najbardziej cieszy. To mnie najbardziej cieszy, że są uczestnicy tego konkursu. A czytelników mojej powieści, tych, którzy już kupili sobie książkę, przeczytali ją, namawiam teraz, proszę, proszę o opinię na Lubimy Czytać. Najlepiej na Lubimy Czytać, ale mogą się te opinie również ukazywać na innych stronach, na których sprzedawana jest elektroniczna wersja tej powieści. Linki do tych stron macie pod wyświetlaczem tego filmu. Uproszczona sprawa, wystarczy kliknąć, zalogować się na przykład na Lubimy Czytać i umieścić tam swoją opinię, a może nawet jakąś większą pracę, czyli recenzję o książce. Jestem szczęśliwy. Dziękuję bardzo.